Cześć wszystkim, z tej strony Sonic the Fox i gramy sobie w Ori and the Blind Forest. Tak. Dawno nie było odcinka z kontynuacji, więc co mi tam? Tu skończyliśmy, jak pamiętam. Teraz, jak pamiętam, mam iść tędy. Nie tutaj, ale tutaj tak. Hopla. Hopla. <clears throat> Test zapisywania gry. Zawsze to jest. No chodź. Au. Chyba. Gwiazdka. H P. Nie H P-ków, tylko doświadczenia. Pfu. Ja nagrywam to nowym, z nowym mikrofonem, więc mnie głośniej słychać. Teraz sobie dodaję właśnie umiejętność. Za niedługo będę grał na joysticku w tą grę. Zobaczymy, jak ta gra jest trudna na joysticku. A tak naprawdę po, po jutrze. Tak. Mikrofon jest już dawno podłączony i wytestowany. Jak widzicie, nawet teraz mnie słychać. Czemu mnie zatrzymujesz, jak muszę punkty zbierać? Tak, mam misję, żeby dostać się do drzewa. Jak się dostaniemy do drzewa, to wtedy koniec. A, jak, jak chcecie, to mogę też nagrać dodatek z tej gry, jak zakończę grę. Czyli chodzi tu o Definitive Edition.
Tak, mam nawet na komputerze instalkę na Definitive Edition Oriego. A po prostu chcę mieć zdanie, czy chcecie tą grę, grę czy żebym nagrywał. Czy jak zakończę tą, ten let's play, to już. O, level up. Dokładnie. Magnes na różne takie zdobycze. A ja was żegnam na razie i pa. Na razie.